Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pan zbudowany postawą marszałka Jakuba Chełstowskiego?
Znaczy ja jestem zbudowany postawą klubu radnych P O, którzy przeprowadzili tą całą akcję w sposób, z, że tak powiem, sprawny. Natomiast przeprowadzili ją nie w próżni, tylko w sytuacji, w której marszałek ewidentnie, marszałek, którego nie znam, żeby była jasna sytuacja, nigdy nie miałem okazji rozmawiać z panem marszałkiem, natomiast od jakiegoś czasu obserwowałem to, że marszałek województwa śląskiego wyraźnie się stawia, że tak powiem, środowiskom rządowym w sprawach Śląska. I to bez względu na moje sympatie dla...
Więcej takich ludzi proszę.
No, ja tylko chciałem powiedzieć, że, że bez względu na to, z jakiej był partii, to, to co do mnie dochodziło, to to, że rzeczywiście bardzo, bardzo ostro protestuje przeciwko niektórym pociągnięciom dotyczącym województwa śląskiego i pieniędzy dla województwa śląskiego. I to był sygnał, że jeżeli ktoś z PiSu yy, yy, w sposób nieskrywany nie zgadza się z polityką rządu w sprawie tego województwa, to znaczy, że coś tam w środku nie gra. I był moment tego przesilenia i dlatego mówię o radnych, bo radni to też obserwowali i zapewne weszli w odpowiednim momencie.
No załóżmy, ja nie do końca pytałem o y, ten kontekst polityczny, ale raczej o taką prounijną postawę, która między innymi, czy również y, zaważyła na odejściu z PiS.
Ja nie wiem, jakie poglądy unijne ma pan.
Jestem z pokolenia, które chce żyć w Europie, to już tłumaczę. Mówi marszałek Chełstowski w wywiadzie, zresztą w Ślązagu. Antyunijna narracja PiS bez sensu. Na nią też powoływał się w, w, w tej swojej argumentacji.
Tak, tak.
Poza tym te swoje, te jego poglądy na unijną, czy, czy transformację Śląska za unijne pieniądze, no to wie pan, to, to tak z punktu widzenia Komisji Europejskiej to chyba ulubiony marszałek z polskich województw.
Ja tak powiedziałem, nie znam poglądów pana marszałka na tematy europejskie, natomiast wyraźnie musiał zauważyć, że rozgrywanie sprawy europejskiej na użytek wewnętrzny, na użytek, znaczy skierowany do swoich wyborców, ma bardzo krótkie nogi i w związku z czym może mieć ogromne konsekwencje finansowe. I to już jako marszałek powinien wiedzieć, wie, że to może mieć konsekwencje takie, że po prostu będzie mniej pieniędzy albo w ogóle ich nie będzie. I dlatego też bez względu na poglądy w tej sprawie, oby pan marszałek miał poglądy proeuropejskie, tak mam nadzieję, jak zresztą myślę, że część PiSu tak po cichu gdzieś tam ma poglądy proeuropejskie. Natomiast y, myślę, że prezentowanie takiego poglądu jest po prostu takim poglądem normalnym, ja bym powiedział normalnym, nie ma tu nic nadzwyczajnego. Ktoś, kto rozumie lepiej Unię Europejską, zachowuje się normalnie. No to ja, ja w tym nie widzę.
Dziwię się, że tak bez złośliwości to mówię, że Donald Tusk wczoraj nie zaprosił marszałka Chełstowskiego na swoją konferencję programową w Platformie dotyczącą klimat, klimatu i energetyki.
No tak, to już by przekraczało pewne <laughs> obyczaje polityczne, ponieważ to, że Udało się namówić pana marszałka i jego ekipę do zmiany, do zmiany barw politycznych.
Z całą pewnością, ale chodzi, chodzi o pewne programowe postulaty, które tam również padły. O nich zaraz porozmawiamy.
Ale ja tylko chciałem powiedzieć, że Donald Tusk również nie był zachwycony obecnością pana Gowina na spotkaniu jednym.
Jan o... Proszę. Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radio piekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej jest naszym gościem. Po raz drugi pana i państwa witamy. E, a więc wczorajsza konferencja programowa Platformy. Donald Tusk mówi, że Śląsk stanie się miejscem, w którym tysiące ludzi znajdą pracę, w którym technologia, czy technologie będą służyć budowie zielonej Polski. Czy pan zna założenia tego programu, poza tymi kwiecistymi, e, pięknymi wizjami na dużym stopniu ogólności, które przedstawił wczoraj pan przewodniczący?
No, <clears throat> wczorajsza konferencja programowa to jedna z konferencji, które mają się odbywać do czasu wyborów, która miała e, głównym, głównym tematem były kwestie energetyczne, klimatyczne. E, Platforma wczoraj przedstawiła taki zestaw podstawowych działań, które będzie zrobione, ale oczywiście przy takich, przy takich konferencjach programowych również wygłasza się no, pewne takie programowe kierunki, w związku z czym, w związku z czym i to się ze sobą wiąże, znaczy wiąże się...
Ale ja mam nadzieję, że to nie jest taka y, y, obietnica rzucona nomen omen w śląskie powietrze, tylko coś, coś poważnego.
Panie redaktorze, to jest tak, że jeden przywódca przyjeżdża na Śląsk, wygłasza różne rzeczy i następnego dnia jego ekipa się rozpada, a drugi przywódca mówi o Śląsku, ale w sposób zupełnie, zupełnie inny, na podstawie...
Przepraszam bardzo, do, Jarosław Kaczyński też mówił o technologiach, inwestycjach, e, pieniądzach, które odmienią e, śląski przemysł.
Ale jakoś, ale jakoś jego ekipa mu nie uwierzyła za bardzo.
Więc wie pan, na, na,
Ale w związku z czym, wie pan, to,
posłowie PiS mówią, że to koincydencja. Załóżmy, że to koincydencja, to, że to, prawdopodobnie to koincydencja, nie ma to jedno z, z, z drugim.
ale każdy polityk ją wykorzysta, tak jak ja, żeby o tym powiedzieć.
Być, mo być może, z całą pewnością, ale patrząc na interes Śląska nie ma to żadnego y, taki perspektywiczny, większego znaczenia. Natomiast jeżeli chodzi o poziom deklaratywny, to jest, to jest właściwie, wie pan, na dwóch szalach to samo. Y, Czym różni się to w takim razie, co powiedział Tusk?
Wie pan, Donald Tusk jest człowiekiem, który po pierwsze był już premierem i, i w bardzo określonych czasach. Potem, ma, potem zdobył bardzo duże doświadczenie w sprawach europejskich i dzisiaj w momencie, kiedy jakby wraca na, wrócił na scenę polityczną, myślę, że bardzo waży słowa. Znaczy bardzo waży słowa i bardzo dokładnie analizuje to, co ma powiedzieć. W związku z czym, ponieważ wie, że jeżeli będą wygrane wybory, to będzie się go trzymał za słowo. Znaczy się Będzie pytanie, co z tym robić. A dzisiaj
Ja nie wiem, czy politycy mają na pewno coś takiego w, zawsze z tyłu, przynajmniej z tyłu głowy.
mają, tak, mają.
Mają?
Myślę, że, bo to jest kwestia, to jest kwestia budowania zaufania, autorytetu i tak dalej. Ale dzisiaj jest sytuacja inna, na Śląsku jest sytuacja inna. Po pierwsze, na Śląsku my wiemy, że kwestie na przykład zasobów kadrowych do, do nowoczesnych technologii istnieją. One są, trzeba je umiejętnie wykorzystać. To, że Śląsk jest dynamicznie się rozwijający, to jest też prawda. To, że są kłopoty z...
To zależy, gdzie spojrzeć, panie pośle. Natomiast ja pamiętam dwa programy dla Śląska.
Tak.
Jeden Platformy, drugi PiSu. Jeden umarł, ten drugi właściwie umarł po roku gdzieś, pierwszy w ogóle się nie narodził. E, oba były równie słabe, więc...
Dlatego, dlatego trzeba wyciągnąć konsekwencje z tego i budować coś, co będzie realne. I dlatego też myślę, że do wyborów zobaczymy...
Ale panie pośle, a co stoi za tymi słowami Tuska jeszcze raz, które zostały wczoraj wygłoszone?
<coughs>
Śląsk, po prostu zielona oaza gospodarki, przemysłu nowych technologii.
Nie, stoi tyle, żeby powiedzieć, w jaki sposób władza, jeżeli zdobędzie się tą władzę, ma zamiar traktować ten region. Znaczy, czy ma go z, z, traktować jako zaplecze ciężko, ciężkiego przemysłu, czy ma go traktować jako zaplecze takie właśnie innowacyjno-technologiczne. I wydaje mi się, że po tych kilku latach, gdzie Tusk mógł obserwować Śląsk, to widzi, że to jest właśnie bardziej zaplecze takie innowacyjno-technologiczne. Natomiast oczywiście pozostaje problem związany z restrukturyzacją górnictwa w kontekście kryzysu energetycznego. To przy...
To jaki, jaki pańska partia ma pomysł na to, co zrobić z górnictwem i jak przeprowadzić na Śląsku tę wielką, oczekiwaną transformację?
No wie pan, no nie wpuści mnie pan w tego typu dyskusję, ponieważ ja nie jestem osobą, która pracuje nad tym, nad tym programem. Ja y, y, myślę, że dzisiaj ludzie, dokładnie wszystkie ekonomiści bardzo, muszą to bardzo dokładnie sprawdzać wszystkie konsekwencje, w szczególności w sytuacji, w której, w której zmieniły się warunki, zmieniły się warunki, w związku z czym y, y, trzeba, z jednej strony jest oczywiste, że, że część kopalń trzeba będzie zamykać, natomiast ja uważam, że w części kopalń, te, które mają jeszcze zasoby, ale
No to nie jest niespodzianka, bo do, do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku jest opracowany plan, który zakłada mniej więcej co kilka lat. Yy, I część kopalń do tego nie uniknie, ponieważ po prostu wyczerpują się zasoby. To jest, to, to, to nie jest jakieś wielkie odkrycie.
no dlatego mówię, dlatego trzeba po prostu dokładnie realizować ten plan, który, który był uzgodniony, zresztą uzgodniony ze związkami zawodowymi, nie do, nigdy do końca nie był uzgodniony, ale jednak uzgodniony. Trzeba go zrealizować, trzeba, trzeba po prostu doprowadzić do zmiany, a natychmiast inwestować w energię odnawialną, również przy wykorzystaniu siły roboczej z górnictwa, która, która przecież jest. Cały Fundusz Sprawiedliwej Transformacji jest, jest, jest tak naprawdę funduszem na, na szukanie miejsc pracy, na przekwalifikowywanie, na wykorzystanie siły roboczej, która pracuje do tej pory w górnictwie. I to powinno być realizowane bardzo szybko, a w kontekście wojny i kryzysu energetycznego nie ma już innego wyjścia. Teraz To jest tak jak w parlamencie, wszyscy się zastanawiają, czy wojna spowodowała, że tak naprawdę wracamy do, do pewnych rozwiązań, czy przyspieszamy pewne rozwiązania. Myślę, że będą obydwie rzeczy robione. Z jednej strony musi być przez jakiś czas zaopatrzenie węgiel i nie rosyjski, i nie sprowadzany z całego świata, ale równocześnie jest absolutne przyspieszenie energii odnawialnych. Niestety na przykład dostajemy nowe możliwości tak zwanego Repower E U, czyli pieniądze na no, energię odnawialną, które będą dodane do K P O, którego nie mamy.
A propos sprawiedliwej transformacji. Dziś samorządowcy opiniujący ustawę o Funduszu Transformacji Śląska, jest coś takiego, obiecana, o, o, ustawa obiecana, wzmiankowana również przez Jarosława Kaczyńskiego w Katowicach, obawiają się, że spółka, która powstanie mocą tej ustawy, którą powoła rząd, będzie starała się centralizować pieniądze, yy, centralizować wydawanie właściwie pieniędzy na właśnie sprawiedliwą transformację tych pieniędzy unijnych.
No, ja bym tego nie wykluczał, ponieważ już przeżyłem jako marszałek różne formy restrukturyzacji górnictwa. Pamiętam sytuację, w której powoływano spółkę do, do spraw restrukturyzacji górnictwa, która przejmowała długi prze, i, i, i jakby za, spróbowała za, załatwiać sprawy związane z górnictwem. Także to, że ktoś próbuje powołać jedno ciało, jakby to centralizować, to jest nic zaskakującego. Pytanie, czy to może być centralizacja? Tak, ale to pamiętajmy, że pieniędzy na rozwój górnictwa w Unii nie ma. Te pieniądze są na, na co innego, więc ja tu nie widzę niebezpieczeństwa, że, że, to przechwycą, że to przechwyci pieniądze europejskie. Na to akurat pieniędzy europejskich nie ma.
No tak, ale czy to jest w ogóle możliwe, żeby kiedyś te pieniądze oczywiście do Polski w końcu trafią i na Śląsk również, żeby, żeby tymi projektami transformacyjnymi, jak rozumiem, wyciągnąć je z samorządu, w tym od marszałka, do jakiegoś centralnego organu, w tym przypadku spółki zapowiadanej przez rząd, ustawę.
Ale nie na to, tak. To tak, jak wiem, to się mieści w całości takiego obrazka, no, że jeżeli generalnie nie ma się zaufania do samorządu, bo, bo nie ma się zaufania, w sensie ustrojowym. Znaczy, jeżeli generalnie uważa się, że samorząd powinien się tam zajmować, no, tam drogami i innymi rzeczami, ale, ale żeby to była część władzy publicznej, to, to raczej w tym środowisku nie jest pogląd.
No tak, ale to dzisiaj u marszałka powstają projekty, to on zajmuje się sprawiedliwą transformacją.
I myślę, że część władzy dzisiejszej uważa, że należy to zmienić i po prostu zmniejszać trochę kompetencje samorządu, co zresztą widać bardzo wyraźnie. Zawsze, zawsze mnie zaskakuje, że, że samorządowcy z, z, szereg, z szeregów, że tak powiem, PiSu nie protestują, bo to ewidentne jest ograniczenie. Znaczy to widać po przesuwaniu kompetencji. Znaczy odbiera się kompetencje samorządom, przesuwa się do, do różnego typu agencji rządowych. Krok po kroku, tak wolniutko się odcina po kawałeczku, co powoduje, że ilość kompetencji się zmniejsza. To jest podobnie jak na przykład pieniądze europejskie, które są w dużym stopniu przekazane do samorządu, ale jeżeli one nie będą umocowane w ustawach, to jak ilość pieniędzy się zmniejszy, to automatycznie kompetencja dla samorządu zniknie i samorząd się okaże takim przejściem, przejściowym rozwiązaniem na pieniądze europejskie, a niekoniecznie uczestnikiem władzy publicznej. Ja się tego najbardziej boję. Władz, pieniądze europejskie powinny wzmocnić samorząd. Ja jestem oczywiście zwolennikiem decentralizacji państwa, ale ta władza akurat ma zupełnie inny pogląd ustrojowy.
No jeżeli chodzi o pieniądze unijne, to akurat Co tu jeszcze decentralizować? To, to, to my byliśmy dość mocno zdecentralizowani, jeżeli chodzi o sposób wydatkowania tych pieniędzy.
Tak, w porównaniu do całej Europy. W porównaniu do całej Europy pieniądze europejskie rzeczywiście w sposób zdecydowany były zdecentralizowane.
No tak.
One szły w, do, do regionów. Niewiele państw się na to zdecydowało, żeby tak dalece pójść, w, jeżeli chodzi o, o przekazanie na programy operacyjne. Natomiast proszę pamiętać, że trochę in, inne rozwiązanie jest na przykład w K P O. Jeżeli K P O oczywiście będzie w Polsce.
No to właśnie, pieniądze unijne kiedyś, to my kiedyś dostaniemy?
Tam, tam w K P O jest zupełnie inne rozwiązanie. Tam te pieniądze idą głównie do rządu i rząd oczywiście daje je samorządom, jeżeli zechce. Ale to jest inny typ myślenia, przyspieszający, ale również centralizujący. Czy pieniądze będą? Proszę zapytać środowisk rządowych. Ostatnio słyszałem, że pan minister chyba Soboń, jeżeli się nie, nie mylę nazwiska, w jednym z wywiadów powiedział, że trwają negocjacje. Dodał z ministrem Ziobrą.
<laughs> Z ministrem Ziobro, no tak.
Także w związku z czym ja czek,
Panie pośle, a to, to po kolei. Ile realnie dzisiaj trzeba, żeby te pieniądze Polska dostała?
żeby te pieniądze Polska dostała, trzeba spełnić pierwszy kamień milowy, tak zwany super kamień milowy, czyli trzeba wdrożyć nową, nowe rozwiązania prawne dotyczące systemu sprawiedliwości, dokładnie zdyscyplinowania sędziów. I wdrożyć, to znaczy uchwalić, wdrożyć, rozpocząć, żeby to ruszył cały mechanizm. Jeżeli ten mechanizm ruszy, tak jak został uzgodniony z polskim rządem, to wtedy rząd będzie mógł składać wnioski o płatności.
To jest jedna ustawa.
Tak, to jest jedna ustawa. Znaczy, to trzeba będzie, prawdę mówiąc, usunąć tak zwaną ustawę kagańcową i zmienić ustawę o Sądzie Najwyższym. W związku z czym trzeba, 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 trzeba po prostu to zrobić i wtedy rząd będzie mógł składać wnioski o poszczególne płatności i te wnioski będą rozpatrywane i wtedy ruszy cała, cała machina. Każdy wniosek będzie rozpatrywany przez dwa miesiące, a płatności będą dwa razy w roku. Tak, w tej chwili to inne państwa robią. Z tym, że problem polega na tym, panie redaktorze, że czas ucieka. Znaczy, czas ucieka, ponieważ wszystko z K P O powinno być zakończone i rozliczone do, do połowy dwadzieścia sześć. Połowy dwadzieścia sześć, a niektóre z tych inwestycji muszą wcześniej być poprzedzone właśnie reformami. Tych reform w K P O jest pięćdziesiąt. Ja, ja sobie to tak wyobrażałem, że w Sejmie już teraz dzień i noc będą pracowali, żeby te wszystkie reformy przygotować, bo a nuż, a widelec rząd się zgodzi na rozwiązania, na które się wcześniej zgodził. I wtedy trzeba będzie to wszystko uruchomić. Na przykład budować wiatraki. Są pieniądze na wiatraki w K P O? Są. Jest ustawa? Nie ma. Druga sprawa. Zamiana, zamiana szpitali powiatowych, niektórych na ośrodki długotrwałej opieki medycznej. Są pieniądze na to w K P O? Są. Jest ustawa odpowiednia? Nie ma. Uzbrojenie tysiąc czterysta terenów samorządowych na inwestycje gospodarcze.
tysiąc czterysta czego? Hektarów?
Nie, jest powiedziane tysiąc czterysta terenów, jest powiedziane, bo to na tym poziomie to nie, nie, nie pisze się szczegółów. I do tego, to jest, pieniądze są w K P O. Proszę bardzo. Do tego potrzebna?
To są, rozumiem, że chodzi o tereny takie, którymi zarządza wspomniana i są w garści wspomnianej spółki restrukturyzacji kopalń, tak?
Na przykład. I do tego potrzebna ustawa o planowaniu przestrzennym. Jest ustawa? Nie ma. W związku z czym, no i tak, wie pan, czas leci.
No wie pan. Pa, o ile pamiętam, marszałek Wspomniany marszałek Chełstowski, ja wiem, ze dwa lata y, y, domagał się na przykład, a, a wcześniej również wszyscy samorządowcy, którzy mieli podobny problem przekazania terenów który, y, po, y, poprzemysłowych, poprodukcyjnych y, właśnie do samorządów z, z S R K.
Dlatego w tym K P O to jest niegłupio wymyślone. Znaczy w, w tym K P O są rzeczy rzeczywiście, które trzeba zrobić. Tylko trzeba to poprzedzić ustawami. I wszyscy o tym wiedzą. Wiedzą mniej więcej od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na razie się kłócimy, czy pieniądze dostaniemy. No, ale jak powiedziałem, załóżmy, że, że będzie zgoda na to, na co się rząd zgodził, to wtedy rozpocznie się cała machina. I wtedy wszyscy się zapytają, okej, a gdzie są te reformy? A, a gdzie są te ustawy, które pozwalają na realizację tych zadań? Ja na przykład, do, te przysłowiowe wiatraki są najlepszym pomysłem. Znaczy, i pytanie, co, co z tą odległością tych wiatraków, prawda? I co z dziesięć H słynne? Czy mamy ustawę, czy nie mamy? Nie mamy.
Czy przykład węgierski to jest dla nas w jakiś sposób mobilizujący albo, albo, albo demobilizujący, bo sytuacja jest taka, że jest duże weto wobec y, Węgier i Orbana i funduszy y, dla y, Węgier. To dlaczego, jak słyszymy, węgierski K P O dostanie prawdopodobnie zielone światło?
I, i z Węgrami jest trochę inna sytuacja. Węgrzy są jeden krok jeszcze wstecz w stosunku do nas. To znaczy oni nie mają pozytywnej opinii komisji i nie mają decyzji Rady, co już ma, my już mamy. Dlaczego? Ponieważ K P O, z ich K P O wynika, że powinni wprowadzić mechanizmy prawne, które będą zwalczały korupcję. I że tego nie mają. Co skutkiem jest tego, znaczy skutkiem tego jest potem rosnąca korupcja. I Węgrzy w związku z czym przez długi czas się opierali, od jakichś dwóch miesięcy bardzo przyspieszyli, zaczęli błyskawicznie wprowadzać różnego typu ustawy, parlament węgierski pracuje, które mają stworzyć ramy dla zwalczania korupcji, w tym na przykład bardzo silny udział organizacji pozarządowych. My to wiemy, bo to obserwujemy. To oczywiście jest przygotowanie instrumentów prawnych, to czy to będzie w praktyce, czy nie. Komisja mówi, jak przygotujecie te instrumenty prawne, to w takim razie uruchomimy wam K P O, tak jak Polsce. Czyli będziecie mieli zielone światło, ale musicie wprowadzić rzeczy, które, do których się zobowiązaliście. Natomiast Węgrzy są w innej sytuacji jeszcze, bo oni już mają wprowadzony mechanizm warunkowości, czyli z powodu korupcji mają propozycję przeniesienia do rezerwy sześćdziesiąt pięć procent pieniędzy z budżetu. I tam już jest sytuacja dużo trudniejsza. Ale Węgrzy również grają swoją grę, która niestety bardzo rozczarowuje wszystkich w parlamencie, ponieważ Węgrzy przy okazji, załatwiając sprawy pieniędzy, próbują zagrać coś, o czym niektórzy w środowisku pisowskim też marzą, mianowicie, żeby, żeby stosować blokady albo, albo weto w niektórych sprawach na zasadzie ewidentnego szantażu. To znaczy takiego, jak nie dasz mi tego, co ja chcę, to ja przebiję opony w autobusie.
Pieniądze dla Ukrainy?
Pieniądze dla Ukrainy. To jest coś takiego, jak nie dasz mi pieniędzy na to, co ja chcę, to ja przebiję opony w autobusie, którym mamy razem jechać. Znaczy i wy nie pojedziecie, i ja nie pojadę, ale jak mi nie dacie. W związku z czym jest część w środowisku pisowskim, który mówi właśnie tak, róbmy tak, prawda, ostro, weto, blokujmy. I skutek jest fatalny, to, y, brak zaufania i oczywiście druga strona, jeżeli jest druga strona, mówi proszę bardzo, w takim razie jak chcecie tak grać, to będziemy grali w taki sposób.
Jarosław Kaczyński wczoraj. Jeśli mielibyśmy absolutną pewność, że pieniądze z K P O z budżetu głównego do nas popłyną i nie będzie to już kwestionowane, to rozważylibyśmy pewne posunięcia. Granicą jest jednak nasza konstytucja, której nie możemy złamać. O czym świadczą te, takie słowa, pańskim zdaniem?
Ja, to, to jest tak, jak ja słyszałem od Komisji Europejskiej, że na ostatnim etapie przed uzgodnieniem, bo przecież było uzgodnienie, przedstawiciele polskiego rządu przyjechali i powiedzieli, rozważamy ewentualną możliwość przyjęcia tych pieniędzy pod jednak warunkami. Znaczy to my, my stawiamy warunki. Jeżeli wy nam cofniecie te kary, które płacimy, pamiętajmy, milion euro dziennie, to znaczy tak naprawdę, jeżeli wy za, załatwicie nam w, w, w sądzie, w trybunale, że nie będziemy płacić kar, to my rozważamy, żeby wziąć te pieniądze. To, to muszę powiedzieć, wywołało co najmniej zażenowanie, ponieważ po pierwsze, no ten, który stara się o pieniądze, mówi o tym, że ewentualnie rozważy, żeby je wziąć, a po drugie, co to jest za myślenie, że, znaczy, że kto? Że ktoś z komisji wykona telefony do kogoś w, w trybunale, żeby...
Ale jak sam pan powiedział, i to też czytamy, Gazeta Wyborcza pisze, że w Brukseli toczą się rzeczywiste rokowania, a nie tylko takie skrojone pod poprawianie atmosfery yy, czy, czy, czy zbliżania stanowisk.
Ja jestem w zespole, tak już rozmawialiśmy nieraz, w zespole monitorującym K P O w całej Europie. Rzeczywiście wszędzie się toczą intensywne prace i zawsze pan poseł Rzońca, który jest z PiSu, pyta o to samo komisarza, a co z polskim K P O? Komisarze na to zupełnie spokojnie odpowiadają, sprawa jest w toku, dotyczy praworządności. Oczywiście niech pan zapyta polskiego rządu. To tak naprawdę na tym polegają te, te rokowania. To znaczy rząd przyjeżdża i pyta się, co trzeba zrobić, na co oni mówią, tu leży papier, który sami podpisaliście.
No ale to, to, to nic nowego.
Nic nowego, no to, no to, to o tym mówię, no to rokowania na tym polegają.
No tak, ale to, to obserwuje pan jakiś przełom. Newsweek z kolei donosi, że Jarosław, Jarosław Kaczyński ma dość, chce kompromisu z Brukselą, a jeśli Zbigniew Ziobro spróbuje go storpedować, dogada się z opozycją.
To oznacza, że oby, to chciałem wyraźnie powiedzieć pozytywnie, jeżeli takie jest przynajmniej jakieś założenie, to znaczy, że ktoś rozważa, zresztą powiedział to pan minister Szynkowski vel Sęk chyba, że rozważamy nawet możliwości zmian legislacyjnych. Czy inaczej rzecz biorąc, rozważamy to, żeby wprowadzić to na, nie, zrealizować to, na co się zgodziliśmy, czyli, czyli po prostu wprowadzić zmiany ustawowe.
Spełnić warunki. No tak.
To, to jest dobry sygnał, jeżeli ktoś tak myśli.
A, a opozycja jest gotowa, gotowa do dogadania, jeżeli taka sytuacja w ogóle by zaistniała w parlamencie?
Jestem przekonany, że tak. Znaczy, jeżeli, jeżeli byłyby takie zmiany legislacyjne, które pozwolą odblokować całą sytuację, to moim zdaniem opozycja absolutnie powinna to poprzeć.
Jeden z ministrów, też ostatni cytat z wczoraj bodaj. Polsce potrzebne są fundusze europejskie, te główne na politykę spójności, wspólną politykę rolną i te w ramach Funduszu Odbudowy. No, jeżeli, przynajmniej na, na poziomie retorycznym coś ewidentnie się zmienia, bo wcześniej słyszeliśmy też inne cytaty, że właściwie my sobie bez tych pieniędzy poradzimy.
Ja... Panie redaktorze, no tak, tylko że z jednej strony słyszymy takie pozytywne sygnały, znaczy, że trzeba coś zrobić, że na przykład premier mówi, że fundusze są podstawą naszej suwerenności. No coś się zmienia, atmosfera się zmienia, <clears throat> miejmy nadzieję. I, i nagle w Parlamencie Europejskim występuje pan poseł <clears throat> Legutko z takim tekstem, że, <clears throat> że w gruncie rzeczy ręce opadają i widzi pan ewidentny przykład, że ktoś tutaj idzie na pełne zwarcie. Znaczy na pełne zwarcie, ogromną, nie tylko krytykę Parlamentu Europejskiego, ale w ogóle pogardę dla, dla, dla Parlamentu, dla Komisji i tak dalej. Więc w tej sytuacji ja muszę powiedzieć, że wracam właśnie ze Strasburga i nie wiem, to która z tych części środowisk rządowych gra prawdziwą grę, a która nie.
No wie pan, no to je, niech pan patrzy na hierarchię chociażby. Słowa Jarosława Kaczyńskiego chyba ważą najmocniej.
No, tak za...
Jarosław Kaczyński, przypominam jeszcze raz, jeśli mielibyśmy absolutną pewność, to e, rozważylibyśmy porozumienie.
No to prawdę mówiąc, panie redaktorze, nic nie oznacza, ale rozumiem, że pan to czyta pozytywnie, <clears throat> bo to oznacza, że jeżeli będziemy mieli pewność, że zrobimy to, co powinniśmy zrobić, to, to <clears throat> zrealizujemy.
Czy pańskim zdaniem jest jakakolwiek szansa, żeby to wydarzyło się do końca roku? Na święta na przykład.
Jeżeli, jeżeli nastąpi przełom w polskim rządzie, to oczywiście tak. To, to, wtedy, to wtedy będzie zielone światło i, i sprawa będzie, ruszy. Ja nie mówię, że będzie załatwiona, ale ruszy.
Jeśli się to nie wydarzy do końca roku z kolei, to my coś tracimy? Jest jakaś, yy, yy, przekraczamy jakąś granicę, za którą nie ma powrotu?
Nie, nie, znaczy, bo wszystkie dokumenty mamy podpisane. Tam są trzy dokumenty potrzebne. W tej chwili jest potrzebny trzeci dokument, który rząd negocjuje, tak zwane, tak zwane rozwiązania operacyjne. Bardzo ciekawy dokument mówiący o tym, jak będą sprawdzane poszczególne kamienie milowe, w tym również kamienie milowe praworządności. To jest nowy dokument, on jest w tej chwili kończony. No, ja muszę powiedzieć, zaskakująco on idzie po linii uzgodnień właśnie wcześniejszych rządów z Komisją Europejską. Jeżeli on zostanie zatwierdzony, To, to oznacza, że rząd ma zamiar jednak dokonać pewnych zmian i pójść w kierunku, który został uzgodniony. Mam taką nadzieję.
Rozumiem, że... Aha, mam pan taką nadzieję. Rozumiem, że opozycja z tego też się cieszy, a nie, nie czeka, aż Komisja Europejska przeczołga rząd do y, wyborów z, z tą sprawą.
Ale natomiast, panie, opozycja była na kontroli poselskiej w, w ministerstwie. Pani poseł Leszczyna, pan senator Klich dostali ten dokument.
Widzieli go, ja dostałem od nich, więc mam go w ręku. Czekam na, na to, że on zostanie zatwierdzony. Jeżeli, jeżeli tak będzie, no to wszystko ruszy. Natomiast proszę pamiętać, że rząd ma zamiar realizować ten program K P O bez pieniędzy europejskich. Oczywiście dużo, dużo drożej. Dużo drożej. Już to zapowiada. Chce to robić z pieniędzy Polskiego Funduszu Rozwoju, ewentualnie z pożyczek międzynarodowych, z czym jest ogromny kłopot. W związku z czym to by coś takiego, że rząd chce robić K P O bez K P O, czekając na jakieś tam rozwiązanie. Z punktu widzenia tego, że będą pewne rzeczy zrobione, to dobrze, ale z punktu widzenia kosztów tego i, i jakby czasu, jakiego to wymaga, to źle. A poza tym, jak powiedziałem, nie ma, nie ma tych ustaw. W związku z czym niektórych rzeczy rząd i tak nie zrobi, bo nie ma ustaw.
Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, a nawet weekendu. Do zobaczenia i do usłyszenia.